Fu. Krzysiu?
Tak?
Chodź to przemieszać, bo to strasznie śmierdzi.
Tobie zawsze coś śmierdzi. Przecież to pachnie. Tak się robi kompost.
Ale dla mnie to okropnie cuchnie, nie mogę po prostu znieść tego smrodu.
Masz jakiś wyczulony węch. I znowu kichasz.
Nie mogę po prostu znieść tego smrodu. Dla mnie to jest po prostu coś okropnego. Śmierdzi strasznie. Ojej. Wiesz co? Musimy ubezpieczyć tę działkę.
Ale po co?
No przecież ktoś może przyjść i może coś tutaj ukraść.
Kto ci tu przyjdzie coś kraść? Daj spokój.
No na przykład sąsiedzi mogą przyjść, albo jacyś bezdomni i narobią nam tutaj dużo szkód, albo ktoś może coś po prostu zniszczyć.
No i co ty myślisz, że przyjdzie... A co tu w ogóle można ukraść? Co? Gumowce? Kalosze? Widły?
No właśnie na przykład może ukraść kalosze albo widły. Jestem pewna, że zostawiłam w innym układzie nasze kalosze i jak dzisiaj przyszliśmy, one stały po prostu zupełnie inaczej.
No to wiesz co, jeżeli mi nie wierzysz, to zróbmy po prostu jakiś test. Możemy na przykład włożyć tam wycieraczkę, a pod wycieraczkę szkło i następnym razem jak będziemy na działce, to zobaczymy, czy szkło jest w całości, czy zostało zadeptane. Jestem pewna, że po prostu ktoś tutaj przychodzi. Albo na przykład jakiś włos możemy gdzieś powiesić, albo jakąś sztuczną pajęczynę i jeżeli to będzie zerwane, albo włosa nie będzie, no to znaczy, że ktoś przychodzi.
Dobrze, jak chcesz, ale dla mnie to jest głupie.
I widzisz, jak to wygląda? Twoje gumowce są przy tym końcu tej torby, a były przy tamtym. Po prostu ktoś ich używał albo czegoś tutaj szukał, przestawiał. Tak samo ta butelka stała blisko przy ścianie, a teraz zobacz, jak ona stoi. No i dalej twierdzisz, że nikt tutaj nie przychodzi?
Ja myślę, że po prostu przesadzasz, że nie pamiętasz, jak to wszystko leżało. No po jaką cholerę ktoś by przestawiał butelkę albo, nie wiem, albo gumowce w siatce. Nie, to jakieś jest chore.
Po co dajesz tym kotom jeść?
No jak to po co?
No przecież jeżeli będziesz dawał im tu jeść, to będą przychodziły i będą się załatwiały i będzie po prostu śmierdziało. Ja już nawet czuję, że musiał tutaj gdzieś się załatwić jakiś kot. Nie czujesz, jak tutaj śmierdzi? A oni co tam kombinują?
Wiesz co, jedźmy już do domu, bo kompletnie przemarzłem. Ale zimno dzisiaj.
A mówiłam ci, żebyś się cieplej ubrał. Teraz przemarzłeś i po prostu będziesz chory. Będziesz przeziębiony jak nic. Trzeba jechać szybko do domu i zaraz ci dać coś rozgrzewającego, położysz się do łóżka i może jakimś cudem unikniesz choroby. Co ci nasi sąsiedzi kombinują?
Czemu kombinują?
Samochód sąsiada stoi już od kilku dni na parkingu i w ogóle go nie rusza. To jest podejrzane.
Od razu podejrzane. Ty to byś się do wywiadu albo do policji nadawała.
To dlaczego on nie wychodzi? Przecież wychodził normalnie codziennie do pracy, a teraz ten samochód stoi już od dobrego tygodnia. Nie jest to dziwne? Nie zastanawia cię to?
Może, nie wiem, poleciał gdzieś za granicę? Przecież wiesz, że handluje z Chinami.
Nie, ostatnio rozmawiałam z jego żoną i wyglądała naprawdę bardzo dziwnie, jakby chciała coś ukryć.
Nie wiem. Może po prostu jest chory.
Może chcą na przykład ukryć to, że się rozwodzą, albo na przykład jakaś awantura była, albo faktycznie jest chory i nie chcą, żeby się to wydało.
Nie wiem, niepotrzebne są te wszystkie twoje podejrzenia.
Zobaczysz, że w końcu się wyda, o co chodzi i na pewno będzie to coś zaskakującego. To jest naprawdę bardzo podejrzane.
Wiesz co, odwołali nam tą wycieczkę do Egiptu.
No masz, na pewno nie zwrócą nam pieniędzy.
Nie no, jak mogą nie zwrócić pieniędzy? Przecież mamy umowę.
Ale będą szukać różnego rodzaju kruczków, żeby nam tych pieniędzy nie zwrócić. Zobaczysz.
Ejku, dlaczego ty wciąż masz jakieś podejrzenia?
Ta kobieta, która sprzedawała nam tę wycieczkę, od razu wydała mi się podejrzana. Pamiętasz, w ogóle nie utrzymywała kontaktu wzrokowego, wyglądała bardzo dziwnie i jeszcze miała do tego takie wąskie usta.
No, ale to o niczym nie świadczy.
Od razu ta sprawa wydawała mi się podejrzana. Nie chcę krakać, ale zobaczysz. Zobaczysz, na kilometr coś tu już śmierdzi. Jakiś podejrzany typ tu się kręci.
Może na kogoś czeka.
I akurat stoi przy naszym ogrodzeniu.
No i co z tego? Mało ludzi tutaj chodzi, może na kogoś czeka i... A w ogóle coś się w nim nie podoba.
No bo obserwuje nasz dom. Stoi przy naszej posesji, udaje, że rozmawia przez telefon i obserwuje nasz dom.
No dobrze, ale stoi tyłem. To jak może nas obserwować?
Od razu czuć, że coś tutaj się święci. Pozamykałeś furtkę i drzwi?
Tak, wszystko jest zamknięte.
Przeziębienia. W okresie jesiennym tych przeziębień, różnego rodzaju infekcji, gryp jest o wiele więcej aniżeli w innej porze roku. Jak możemy według germańskiej medycyny wytłumaczyć, czym jest przeziębienie? Zacznijmy od tego, do czego jest nam w ogóle potrzebny nos. Nos jest organem do węszenia, do tropienia. Dzięki temu, że umiemy wąchać, to możemy zwąchać coś, co wisi w powietrzu, co wisi w atmosferze. Jest to bardzo dobrze widoczne na zachowaniach zwierząt. Kiedy wyprowadzamy psa na spacer, on natychmiast zwąchuje rewir, wącha trawę. Kiedy na przykład ktoś do nas przyjdzie z wizytą, pies natychmiast znów też obwąchuje i tego człowieka, który przychodzi, i cały ten teren. Więc zwierzęta nieustająco, kiedy monitorują swoje rewiry, obwąchują je, żeby sprawdzić, czy tam jest bezpiecznie, bo być może jakieś niebezpieczeństwo w rewirze się czai. I w tego typu również ludzkich odczuciach reaguje nos, a konkretnie nabłonek płaski błony śluzowej wyściełający nos, wyściełający zatoki. Więc wyczuwamy coś, zwąchujemy, na przykład, że ktoś nadchodzi, że coś się wydarzy. Być może dzisiaj nie mamy aż tak dobrze rozwiniętego tego zmysłu węchu, jak było to kiedyś, ale w świecie zwierząt naturalnie ta umiejętność jest jeszcze bardzo mocno zaznaczona i w zasadzie niezbędna zwierzętom do życia. Więc kiedy człowiek odczuje, że coś mu tu śmierdzi, coś tu jest nie tak, nie móc czegoś zwąchać, to wtedy zareaguje nabłonek płaski błony śluzowej nosa. Nazywamy to inaczej konfliktem podejrzliwości, co pokazaliśmy właśnie w naszym nagraniu. Nabłonek płaski błony śluzowej nosa zareaguje też wtedy, kiedy ktoś boi się zimna, boi się chłodu, boi się przeziębienia. Nasze babcie, nasze mamy i my naszym dzieciom powtarzamy wiele razy: przemarzłeś, przemokłeś, przewiało cię, więc na pewno będziesz chory. I teraz idę gdzieś, stoję na przystanku i przemarznę. Kiedy zaczynam się bać, że na skutek tego przemarznięcia będę chora, to tak właśnie, jakbym zwąchiwała to niebezpieczeństwo i reaguję na błonek płaski błony śluzowej nosa.
Zimne powietrze na mnie wieje, są osoby, które boją się przeciągu, boją się klimatyzacji. Kiedy tylko muszą przebywać w strumieniu zimnego powietrza, natychmiast chorują, czyli natychmiast reagują nabłonkiem płaskim błony śluzowej nosa. Nie cierpię tego zapachu, to może być też realny smród, którego nie możemy znieść. Czy też jakaś sytuacja życiowa, o której możemy powiedzieć, <clears throat> mam tego po dziurki w nosie. Jak zachowuje się ta tkanka w przebiegu biologicznego programu? W aktywności konfliktu mamy ubytek w tkance. W zależności od tego, jaka jest masa konfliktowa, czyli moc naszego odczucia oraz czas trwania aktywności konfliktu, tak będą nasilone objawy. Objawy fazy aktywnej zwykle nie są zauważalne. Jeżeli natomiast masa konfliktowa była już większa, to możemy mieć takie odczucie suchości w nosie, szorstkości, przy większej intensywności może pojawić się owrzodzenie, a nawet ranki oraz też ograniczenie węchu. Dzięki ubytkowi w tej tkance poszerza się światło narządu i wtedy więcej powietrza możemy przez nos wciągnąć, a więcej powietrza oznacza lepsze możliwości zwąchania niebezpieczeństwa. Po zakończeniu aktywności konfliktu w fazie zdrowienia ma miejsce reakcja odwrotna. Już zostało obwąchane, w związku z czym nie jest potrzebny ubytek w tej tkance i zostaje wypełniony tkanką nową, czemu towarzyszą takie objawy jak śluz, zapchany nos, pojawia się stan zapalny, pojawia się katar, mogą pojawić się również podwyższona temperatura czy gorączka. To też zależy od tego, jaka była masa konfliktowa, jak silna była aktywność konfliktu. Czyli będzie pojawiać się przeziębienie, infekcja czy grypa, a w sytuacji, kiedy działają szyny, to będzie alergia czy katar sienny. Może też pojawić się ropny katar, ale to tylko wtedy, kiedy w konflikcie zareaguje tkanka łączna, która jest położona pod warstwą ektodermalnego nabłonka płaskiego. Czas trwania aktywności konfliktu jest bardzo ważny. Jeżeli jest możliwe natychmiastowe zakończenie aktywności konfliktu, czyli aktywność trwała bardzo króciutko, to natychmiast jako oznaka zakończenia tego konfliktu kichniemy. I to jest w ogóle bardzo ciekawe kichanie. Zwróćcie uwagę, że kiedy na przykład mamy wątpliwość, czy to, co ktoś mówi, jest prawdą, czy coś ten ten człowiek nie ściemnia, w jakiś sposób nas nie oszukuje, to natychmiast kichniemy. Podobnie jest, kiedy na przykład my chcemy kogoś w cudzysłowie ściemnić, też będziemy kichać. Albo kiedy myślimy właśnie o tym, że nie do końca na przykład coś jest prawdą, czy mielibyśmy się zachować niezgodnie z obietnicą, będziemy po prostu kichać, bo nam wtedy coś zaśmierdziało. Jeżeli czas trwania aktywności będzie ciut dłuższy, to pojawi się po prostu katar, a jeżeli będzie długi, to znaczy trwający miesiące czy lata, to może zostać nawet postawiona diagnoza raka nabłonka płaskiego nosa właśnie na skutek przyrostu tkanki w procesie zdrowienia po zakończeniu aktywności biologicznego konfliktu. Co w zasadzie dzisiaj możemy zwąchiwać? No przede wszystkim to pogoda i zimno. Każdy osobnik potrzebuje ciepła, by żyć. Zimno, długotrwające zimno, jest zagrożeniem realnym naszego życia. Dlatego kiedy długo jesteśmy wystawieni na działanie niskiej temperatury, to aktywuje się ten konflikt i można by powiedzieć, że przez nos monitorujemy, czy to niebezpieczeństwo, jakim jest zimno, nie wtargnęło już do naszego organizmu, do wnętrza. Byłoby to dla nas zabójcze. Reagujemy na realny smród, czyli ktoś odczuwa jakiś zapach czy smród, którego się boi. Na przykład jakaś osoba maluje drewno lakierem i wdycha zapach tego lakieru. Jeżeli boi się, że ta substancja, ten lakier ją w jakiś sposób zatruje czy zaszkodzi, to zwąchuje właśnie to niebezpieczeństwo i reaguje nabłonkiem płaskim błony śluzowej nosa. Możemy też zwąchiwać jakąś osobę czy jej nastrój. Są osoby, które mają właśnie ten rodzaj wrażliwości, że na kogoś spojrzą i widząc jego minę, słysząc to, w jaki sposób się wypowiada, ton głosu, jak patrzy, już czują, że coś jest nie tak, że coś tutaj wisi w powietrzu, że ta osoba jest smutna, że spotkała ją jakaś przykrość albo za chwilę wybuchnie, czy będzie miała do nas jakieś pretensje. Już to zwąchujemy. Możemy też przeczuwać, czyli przeczuwamy, że ktoś na przykład przyjdzie albo nie przyjdzie. Przeczuwamy, że odda to, co od nas pożyczył, albo czegoś nie odda.
Możemy też szukać kogoś. To jest widoczne zwłaszcza u małych dzieci, które mają nieustająco nawracający katar. Jak wejdzie się do żłobka czy do przedszkola, zwłaszcza do tych młodszych grup, to praktycznie rzecz biorąc wszystkie dzieci są zasmarkane. Co to jest za sytuacja? Mama przyprowadziła dziecko do żłobka i natychmiast zniknęła. Dziecko nie może pobiec za mamą, w związku z tym biologicznie obwąchuje ten teren, czy mama już jest, czy być może się gdzieś schowała. I dlatego dzieci w tak dużej ilości mają katar. To zwąchiwanie niebezpieczeństwa, coś mi tu śmierdzi, coś tu jest nie tak, może być również przeżyte jako konflikt rewirowy. To się bezsprzecznie wszystko dzieje w rewirze, bo tylko w rewirze, w naszej przestrzeni życiowej może czyhać na nas jakieś niebezpieczeństwo. Jeżeli ten konflikt jest odczuty przez nas bardzo głęboko, to możemy zareagować nawet oskrzelami czy krtanią. Czyli może zareagować nabłonek płaski błony śluzowej nosa, zatoki, krtań i oskrzela. Krtań i oskrzela reagują w konflikcie strachu o rewir. Oskrzela, strach o rewir, konkurent albo napastnik nie wkroczył jeszcze do rewiru, ale jest realne niebezpieczeństwo, że to zrobi. Zobaczcie, ile wtedy, jak intensywnie trzeba to niebezpieczeństwo, któremu zagraża ten napastnik albo konkurent, jak trzeba być czujnym i jak mocno trzeba to zwąchiwać. Germańska medycyna daje nam odpowiedź na wiele pytań dotyczących naszego zdrowia, praktycznie rzecz biorąc na wszystkie pytania. Dzięki germańskiej medycynie możemy zrozumieć i sensownie wytłumaczyć, dlaczego występują takie objawy chorobowe. Czy musimy być przeziębieni, czy musimy zapadać na jakieś infekcje czy grypy, to zależy wyłącznie od tego, jak biologicznie reagujemy. Pierwszym krokiem może być zaprzestanie wiary w to, że jeżeli przemarzniemy, przemokniemy czy nas przewieje, to wtedy zachorujemy. To jest coś, co zostało wdrukowane do naszych głów, ale biologicznie jest to nieprawda. Nie musimy w ten sposób reagować. Natura zawsze chce, żeby każdy z nas żył. Pozwala nam zwąchać to niebezpieczeństwo i możemy to wykorzystać. Współdziałajmy razem z naturą.